Internet nowej generacji w Polsce Wschodniej. Pod takim hasłem odbyła się w Kielcach konferencja poświęcona projektowi sieci szerokopasmowej. O wizji nowego internetu dziś i jutro w regionie świętokrzyskim rozmawiali przedstawiciele branży internetowej i telekomunikacyjnej, lokalnych samorządów oraz władz województwa.
Celem projektu Sieć szerokopasmowa Polski Wschodniej jest budowa sieci szkieletowej i dystrybucyjnej o dużej przepustowości, sieci nowej generacji, tak abyśmy mogli sprostać wymaganiom Europejskiej Agendy Cyfrowej, która na dwa tysiące dwudziesty rok zakłada internet do każdego obywatela Unii Europejskiej na poziomie trzydziestu megabitów na sekundę.
Dzięki projektowi do końca dwa tysiące czternastego roku z usług szerokopasmowych skorzysta dziewięćdziesiąt procent mieszkańców oraz sto procent instytucji publicznych i przedsiębiorców Polski Wschodniej, czyli województwa warmińsko-mazurskiego, lubelskiego, podkarpackiego, podlaskiego i świętokrzyskiego.
Ta infrastruktura społeczeństwa informacyjnego, szerokopasmowy internet, to jest nie tyle luksus, co pewien standard, który powinien już dotyczyć wszystkich. Dzisiaj jesteśmy jednak w dalszym ciągu wykluczonym cyfrowo województwem. dziewięćdziesiąt cztery procent miejscowości nie ma dostępu do, do tej nowej generacji internetu. I właśnie projekt, o którym rozmawiamy, daje takie szanse. W ciągu najbliższych trzech lat do dziewięćdziesięciu procent mieszkańców zostanie doprowadzony szerokopasmowy, szybki internet o parametrach powyżej trzydziestu megabitów na sekundę. To da szansę na rozwój nowych usług.
Szybka i bezpieczna sieć pozwoli na uruchomienie usług z zakresu e-administracji, edukacji, zdrowia oraz rozrywki. To także duże możliwości dla przedsiębiorczości i biznesu.
Dzisiaj inwestorzy, którzy przychodzą do naszych gmin, oni przede wszystkim pytają o komunikację drogową, komunikację kolejową i komunikację elektroniczną. Dzisiaj możemy stworzyć sobie Dolinę Krzemową gdziekolwiek, tak, na pustyni. Byle tylko był zasięg, byle tylko był internet. I bez tego tak naprawdę nie jesteśmy w stanie konkurować z innymi regionami.
W ramach inwestycji powstanie ponad tysiąc czterysta kilometrów sieci światłowodowej dla instytucji publicznych, przedsiębiorstw i mieszkańców obszarów peryferyjnych zagrożonych tak zwanym wykluczeniem cyfrowym.
Internet rozszerza swoje za, za, powiedzmy swój zasięg na każdą dziedzinę życia. Tak? Jeżeli dzisiaj nie istniejemy, jak się mówi na Facebooku, to nas nie ma, prawda? I również w innych portalach i w innych zastosowaniach, zastosowaniach przemysłowych, edukacyjnych, turystycznych musi być wspomaganie silne w internecie. I u nas region, który nie posiada infrastruktury szerokopasmowej, za kilka lat, a nawet już w dniu dzisiejszym jest wykluczony cyfrowo. Stąd ta nazwa, bo społeczeństwo, region, który nie będzie miał tej infrastruktury, tak naprawdę będzie poza tym mainstreamem, poza głównym nurtem rozwoju gospodarczego i, i społecznego.
Sieć szerokopasmowa niesie ze sobą korzyści społeczne, gospodarcze i edukacyjne. Realizacja projektu doprowadzi zarówno do poprawy konkurencyjności rynku szerokopasmowego internetu, jak i do zwiększenia poziomu wiedzy oraz możliwości jego wykorzystania także w przyszłości.
Własne uwagi, jakieś własne pomysły. Chcemy to z Państwem skonsultować, chcemy Państwa zapytać o zdanie i to, o czym będziemy mówili za chwilę.
Turystyczne prognozy i filmy, które dzisiaj oglądaliśmy, pokazują, że Tak naprawdę ten internet za moment w komórce może dawać możliwości na, na realizowanie rzeczy, o których nam się dzisiaj jeszcze nie, nie wyobrażamy sobie tego. Także niewątpliwie to jest skok cywilizacyjny, jeden z najważniejszych projektów dzisiaj dla województwa.